Xiaomi Smart Band osiem jest już u mnie. Stwierdziłem, że zanim pojawi się pełnoprawna recenzja na moim kanale, a stanie to się za jakieś dwa trzy tygodnie, to pokażę wam, jak wygląda na żywo ta opaska. Jak możecie mi pomóc w stworzeniu materiału pełnoprawnej recenzji? Pytaniami. Zostawiam wam przestrzeń pod tym filmem, abyście dyskutowali. Jest to wersja chińska, gdyż premiera miała miejsce niecałe dwa tygodnie temu. Kupiłem ją oczywiście na AliExpress. Co znajdziemy w zestawie? Ano banda i ładowarkę, która moim zdaniem trzyma słabiej niż w wersji siedem. Tamto kółeczko lepiej łapało, tutaj trzeba uważać, by się nie odpięła, a w rezultacie przestała ładować, aczkolwiek na jakieś takie większe wnioski jest raczej za wcześnie. Pasek zgodnie z zapowiedziami jest rozwiązany w inny sposób, bo guma, która była zastosowana we wcześniejszych bandach, okalająca pastylkę miała tendencję do uszkodzeń. Tutaj takiego problemu nie spotkamy, bo jej po prostu nie ma. Dzięki temu band prezentuje się spójniej, tak przynajmniej na moje oko, ale z drugiej strony jak ktoś ma pokaźną kolekcję, to tutaj tych pasków nie użyjecie. Nie pamiętam, jak było w Mi Band siedem, tej zwykłej wersji nie Pro, ale tutaj jest adaptacyjna regulacja jasności, co mnie bardzo cieszy, tak samo jak płynność działania, bo opaska w wersji siedem początkowo działała niezbyt płynnie przed tymi wszystkimi aktualizacjami. Tutaj wszystko śmiga na start, już naprawdę bardzo super, aż normalnie oko się cieszy. I raczej wstrzymajcie się jeszcze z zakupem, bo tutaj jest nieco inaczej niż w poprzednikach. Nie działa apka Zepp Life, a jedynie Mi Fitness i to na chińskim regionie. A jak z językiem? Jest angielski, ale tylko gdy ustawicie taki w telefonie. Myślę, że wersja chińska będzie w taki sam sposób funkcjonowała jak globalna, gdy wyjdzie. Tak było przynajmniej w wcześniejszych wersjach od tej dwójki, którą miałem aż do teraz. Ale musimy na pewno poczekać na aktualizację, jest to świeża sprawa. Pytania? Śmiało, nie wahajcie się, po to właśnie ten film powstaje, na wszystko na pewno odpowiem tutaj i w pełnoprawnej recenzji. Na dziś to tyle, tymczasem trzymajcie się.